Michał, pomożesz mi? Mam wypracowanie z Polaka.
Co was ta polonistka tak męczy? Na jaki temat?
Stara miłość nie rdzewieje. Uzasadnij za pomocą przykładu z życia.
Nie rdzewieje stara miłość. Coś ci opowiem. Przyszedł do nas kiedyś taki klient, który brał kredyt na samochód. No i nie wyglądał na zbyt szczęśliwego.
No z czego się tu cieszyć, proszę pana?
No ale jak to, panie Andrzej? No, kupuje pan nowy samochód i za tę kwotę to zupełnie niezły.
No ja tam mam, panie, jaki tam niezły. Przecież teraz to zabawki produkują, a nie samochody. Jak się zepsuje, to pan sam nie naprawisz, ani nawet u szwagra, no bo zbyt skomplikowane.
Tak, no ale co, no, świat idzie do przodu.
No, ja panu powiem, kiedy się skończyła motoryzacja. Przynajmniej ta europejska. W 1988, kiedy z taśmy zjechał ostatni Wartburg 353. Proszę pana, ja do 2004 takim jeździłem. Jezu, jakie to było cudo. Jak to śmigało.
To jest to cudo?
No takie były czasy.
Straszne trochę. No i co?
130 potrafił jechać. Jak z górki było. Wygodny, bo duży taki. Przez stron, wie pan, na wakacje się tym jeździło. Mielno, Pogorzelica, Mrzeżyno, tak?
Może, że no.
Śmigał, panie, śmigał jak żyleta.
No ale aha, no ale co? Popsuł się w końcu.
No, panie, on się ciągle psuł, ale ja mogłem skrzynię biegów rozebrać w pół godziny sam, a ze szwagrem to w 20 minut.
No ale co, jednak pan sprzedał, tak? Co, żona?
Marudziła, że gruchot, że wstyd, że ludzie się śmieją. Sprzedałem do kolekcjonera, ale obiecał, że nie dam umrzeć, że go odnowi. No. Taki był żółtawy, śliczny, śliczny był. 50 koni. A spalanie, no to tam różnie bywało, ale do 10 w mieście. Ja do dziś pamiętam numery jego nadwozia. 22 241 SNE 353 00H.
Niech pan patrzy.
Co?
No niech pan zobaczy. Numery się zgadzają, jota w jotę.
Warbuś? Weź pan dalej, dalej, dalej. No Warbuś! Jezu, jaki śliczny! No rzeczywiście, rzeczywiście facet zadbał tak jak
Tak.
A to jest strona właściciela, tak? Chwali się kolekcją.
Nie, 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 nie. Warby jest na sprzedaż. Jeżeli pan coś zbije z tej ceny, to powinno panu wystarczyć.
I zapłacił za niego dokładnie tyle, co za zupełnie nowiutkie auto?
Tak, dokładnie tyle, bo widzisz, stara miłość nie rdzewieje, a nawet jeśli rdzewieje, to można ją pomalować takim <laughs> specjalnym preparatem. Nieważne. Ale rozumiesz?
A co na to ta żona tego pana?
Panie Andrzeju, nie trzeba było.
Ale nie no, bierz pan w podziękowaniu i na pamiątkę.
A żona jak zareagowała?
Nie no, wróci no. No ile może u matki siedzieć? No, przejdzie jej to wróci. O, wie pan co? Ja ją wezmę na wakacje. Do Mrzeżyna. Jak za dawnych lat.
<laughs> Jak za dawnych lat. Szerokiej drogi.
A dziękuję, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.